Witam, niestety mój stary poszedł na wywiadówkę i dowiedział się o tym, że mam pięć zagrożeń z jednego przedmiotu i muszę uciec z domu, żeby mi nie spuścił łomotu. Znalazłem złoty klucz, wiecie dlaczego jest złoty? Bo jest do złotego alkoholu, o nie, stary się obudził.
Two hours later.
Pięć złotych, które stary miał wydać na piwo.
Kocham piwo!
Nie to tata, co tu robisz? Ała, ała, to boli. Nadal mnie boli dupa, ale stary powiedział, że mam mu pomóc w robocie i wujkowi Władkowi, bo jak nie pomogę, to jeszcze mocniej dostanę. Wujek Władek chyba mnie nie rozpoznał i do mnie strzela. Tata niestety ma chore nogi, więc dopiero teraz przyszedł. Tata chyba też mnie nie rozpoznał. Pomogłem tacie, aż przyszedł mnie przytulić wreszcie pierwszy raz od mojego urodzenia, a mam czterdzieści lat. A to jest to miejsce, w którym opowiadał mi ojciec, że tutaj pracował przed moimi narodzinami. Tato, znowu ci pomogłem. Znalazłem resztę tych dzieciaków, którzy wrzucali piłkę mojemu tacie na ogród, ała wujek Władek. Wujek Władek dostał wpierdziel i powiedział, że już tak nie będzie robić, ale z niego fajfer. Znowu ała a. Wujek Władek już umarł, ale stary wszystko wrzucił na mnie, więc znowu przed nim muszę uciekać. Mam trawę, którą muszę posadzić bez podtekstów. Dobra, pobawię się trochę z ojcem, to go zmęczy. Ała, skąd on ma pułapki na niedźwiedzie? Nie tato, ała.